Cześć, jako że za rogiem już święta, to dzisiaj przybrałam iście świąteczne kolory i <laughs> już na starcie proszę Was o łapkę do góry dla mnie, dlatego że uwierzcie, że to jest moja jedyna czerwona rzecz w garderobie, a ja jeszcze w ogóle nie noszę sukienek, a jest to sukienka, więc proszę doceńcie moje starania. No ale przechodząc do rzeczy, dzisiaj w filmie mamy gwiazdę specjalną, czyli Besę AFF Anturium i ja sobie pozwoliłam je odłożyć tutaj na bok, dlatego że jak widzicie produkuję nowego liścia, a znając mnie w trakcie nagrywania mogłabym go uszkodzić, więc zaraz za jakiś czas do niego wrócimy. Natomiast dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać na temat składania zamówień na Ecuagenerze ekwadorskiej, bo może wiecie albo nie wiecie, Ecuagenera ma również swoją siedzibę w Niemczech i również stamtąd możecie zamawiać rośliny, jest strona niemiecka i w tym wypadku roślina, jeżeli nie ma żadnych komplikacji, przychodzi do Was zwykle w przeciągu powiedzmy tygodnia, natomiast rzecz ma się inaczej, jeżeli chodzi o Ecuagenerę ekwadorską, bo tam roślina spędza w podróży naprawdę długie, długie dni, no i troszkę zmienia również strefę klimatyczną, więc no nie ukrywajmy, przychodzi ona mocno zestresowana i właśnie dzisiaj będzie odcinek o tym, jak zająć się taką rośliną, czyli ja krok po kroku pokażę Wam, jak zajęłam się tym oto Besę AFF. Ale zanim do tego przejdziemy, trochę chciałabym to tak określić, że ten odcinek nagrywam dla Kasi z przeszłości, która gdy wykonywała swoje pierwsze zamówienie z Ecuagenery ekwadorskiej, nie do końca wiedziała, na co się pisze i nie do końca postępowała mądrze <laughs> w ogarnianiu rośliny. Dlatego chciałam się podzielić z Wami też moją właśnie historią zamówień, bo tak naprawdę to jest moje dopiero drugie zamówienie z Ecuagenery ekwadorskiej. Bliżej mi jakoś do tej niemieckiej i stamtąd więcej roślin zamawiałam. Natomiast pierwsze zamówienie na Ecuagenerze ekwadorskiej złożyłam dokładnie rok temu, na przełomie listopada i grudnia. Złożyłam zamówienie w listopadzie, natomiast w grudniu roślina u mnie była. No i właśnie to jest taki trochę pierwszy błąd nowicjusza, dlatego że no raczej odradza się składanie zamówień zimą oraz latem. No powiemy, zimą możemy trafić na bardzo niskie temperatury, a w lecie no, na bardzo wysokie i oba te przypadki no, po prostu nie służą naszym roślinom i one przychodzą często po prostu pokiereszowane. No ale wiecie, ja w tamtym czasie Byłam taka w ogóle nieustraszona, bo ja już jakiś czas właśnie uprawiałam alokazję oraz monstery w hydroponice, no i miałam doskonałe rezultaty, więc stwierdziłam, że czemu ja miałabym sobie z takim importem nie poradzić. A jeszcze w ogóle wtedy wchodziłam dopiero w taki świat anturiów, więc chciałam tak zacząć trochę z grubej rury, wiecie, i wymarzyłam sobie, no oczywiście nic innego jak Anthurium warocqueanum, czyli tak zwaną królową. No i jeszcze w tamtym czasie to wiecie, był taki okres, że królowa nie była tak powszechnie dostępna w Polsce i w Europie. No może już pojawiały się właśnie jakieś oferty, ale bardziej opłacało się zamówić właśnie z tej Ecuagenery. I ja zamówiłam sobie taki rozmiar M sadzonki, czyli nie najmniejszą, ale też nie największą. Zaraz Wam w ogóle wkleję, jak ona pięknie wyglądała, gdy do mnie przyszła i rzeczywiście musicie wiedzieć, że przyszła do mnie rzeczywiście w pięknym stanie. Nie było żadnych uszkodzeń, jeżeli chodzi o liście i korzenie. Niestety nie mam żadnych materiałów z tego, jak te korzenie czyściłam i jak one wyglądały, bo jeszcze to był czas, kiedy aż tak nie nagrywałam wszystkiego i nie dokumentowałam. Natomiast tak, Kasia z tamtego czasu była bardzo dużą zwolenniczką czyszczenia, tak wiecie, na maksa korzeni, ale tak wiecie, no po prostu idealnie, aby one były wręcz białe. No i tak samo rzecz miała się właśnie z królową. Gdy do mnie trafiła, oczywiście zajęłam się nią od razu i postanowiłam dokładnie wyczyścić jej korzenie. A każdy, kto zamawia z Ecuagenery, wie, że oni uprawiają te rośliny w takiej swojej mieszance, gdzie mocno dominują chipsy kokosowe oraz włókna kokosowe i one może nie do końca właśnie tak się wrastają w te korzenie, ale bardzo mocno przywierają do tych korzeni, więc to czyszczenie ich jest w ogóle graniczy z cudem. Zobaczycie zresztą na późniejszym etapie filmu, gdzie właśnie zajmuję się tym PSAFF, jak to dokładnie wygląda. No ale wiecie, no w tamtym czasie to było moje takie pierwsze zderzenie z taką materią i stwierdziłam, że kto ma dać radę, jak nie ja. I sobie postawiłam za taki cel właśnie dokładne wyczyszczenie korzeni. No i wiecie, no szorowałam te korzenie, no co tu dużo mówić. Troszkę ich niestety uszkodziłam i odpadły, ale większość tej tych korzeni wydawała mi się w dość dobrym stanie. No ale wiecie, królowa to też nie jest najłatwiejsze anturium, to na pewno wiecie. I no niestety no takie zabiegi, no to musiała odchorować, plus jeszcze ten import. No i wiecie, gdy zaczęła odrzucać pierwszego liścia, jeszcze się tak bardzo nie przeraziłam, no ale ona miała dwa liście. Jak już zobaczyłam, że drugiego liścia również coś zżera, no to postanowiłam ją, bo o ile dobrze pamiętam, bo nie jestem tego pewna na 100%, ja ją oczywiście wsadziłam do pumeksu. Wiecie, nie żaden mech, nic takiego, tylko po prostu pumeks i masz żyć już w tej hydroponice i koniec, kropka, nie? Ja w tamtym czasie w ogóle nie uśmierciłam żadnej rośliny, więc no, byłam wręcz przekonana o swojej takiej bezbłędności, jeżeli chodzi o hydroponikę. No, ale jak już zaczęła niestety te skutki tego importu i tego czyszczenia korzeni były już widoczne na drugim liściu, no to stwierdziłam, że aha, chyba pora ją wyciągnąć z tego pumeksu. Ona miała dość ładny pieniek, ale na moje szczęście ten pieniek nie gnił, no ale oczywiście zgniły wszystkie korzenie. Ja jeszcze wtedy nie byłam aż taką zwolenniczką mchu, więc ten po prostu goły pieniek wsadziłam do perlitu. No i możecie się domyślić, że w tym perlicie było tylko to coraz gorzej. No i wtedy mnie trochę tak oświeciło, że spróbujmy z tym mchem. No i ten ogryzek wylądował finalnie w mchu. I powiem Wam, że on ruszył i pojawiły się pierwsze drobne listki po bardzo długim czasie, ale ona nie mogła sobie poradzić i w ogóle nie chciała wykształcić nowych korzeni. Później jakiś taki smętny mały korzonek się wykształcił, ale niestety pieniek zaczął mi gnić od końca. No i ogólnie historia źle się skończyła i powiedzmy, że tej królowej już ze mną nie ma, jest całkiem inna, która sobie świetnie radzi. No i wiecie, no i popełniłam dość dużo błędów, dlatego tak jak powiedziałam na początku, chciałabym właśnie nagrać taki filmik, który pomoże osobie, która chce właśnie dokonać swojego pierwszego importu z Ecuagenery, albo po prostu no właśnie boi się i nie była przekonana, czy to jest dla niej. Dlatego zobaczycie, z czym trzeba się zmierzyć właśnie po takim imporcie. I może już nie przedłużając właściwie, przejdźmy do rzeczy. Także zmieniamy kadr i zobaczycie krok po kroku, jak zajęłam się tym przystojniakiem.
Jeszcze tytułem wstępu dodam, że roślinę zamówiłam 4 listopada, natomiast dotarła ona do mnie 23 listopada, więc moim zdaniem nie szła ona długo. Jak widzicie, w środku znalazłam podsumowanie zamówienia, a sama roślina była zapakowana w styropian. Dołączony był heat pack, ponieważ końcem listopada w Europie było już dość zimno, a właśnie do Niemczech trafiają rośliny z Ekwadoru, właśnie to ich niemieckiej siedziby, tam są przepakowywane i ruszają w dalszą drogę. Jak widzicie na załączonym obrazku roślina przyszła do mnie w naprawdę dobrym stanie. No ale zaglądnijmy jeszcze do korzeni, bo jak wiemy, liście to nie wszystko. No tutaj jak widzicie korzenie są absolutnie bezbłędne. Na górze warstwa mchu, natomiast same korzenie są w luźnej mieszance, gdzie dominują chipsy i włókna kokosowe. Każdy, kto zamawiał z Ecuagenery, wie, że to jest okropne ustrojstwo, które przykleja się do korzeni i jest naprawdę ciężkie do wyczyszczenia. Na samym początku wzięłam się w ogóle za rozplątywanie tych korzeni, bo jak widzicie one są bardzo mocno splątane oraz ściśnięte ze sobą, dlatego to był mój pierwszy krok oraz usunięcie tej pierwszej takiej warstwy podłoża, która najlepiej odchodziła od całości. Na tym etapie stwierdziłam, że efekt mnie całkowicie satysfakcjonuje i poszłam po miskę z wodą. Oczywiście pamiętamy, aby woda nie była ani za zimna, ani za gorąca, najlepiej w temperaturze pokojowej, a nawet trochę letnia. No i włożyłam korzenie i zostawiłam je w ten sposób do odmoknięcia i poszłam przygotować moją miksturę. A mikstura ta to nic innego jak połączenie wody z Boom Boom Sprayem. Boom Boom Spray, jak gwarantuje producent, pomaga roślinom przezwyciężyć stres spowodowany przez ekstremalne zimno, ekstremalne ciepło, niski poziom światła, odwodnienie lub przeciąg. Musicie przyznać, że to jest idealny produkt, jeżeli chodzi o import, no bo roślina rzeczywiście przeżyła duży stres, była długo w podróży. I ja stosuję go według proporcji 5 ml Boom Boom Spray na 1 litr wody, z tym, że tak jak tu widzicie przygotowałam sobie w mniejszej pojemności, ponieważ warto wiedzieć, że Boom Boom Spray powinno się użyć od razu po wymieszaniu z wodą, dlatego że on po pierwsze traci swoje właściwości, a po drugie pozostawiony na później przeokrutnie śmierdzi. Roztwór przelałam sobie do tego małego zraszacza i porządnie spryskuję liście rośliny z obydwu stron, tak żeby ona już zaczęła korzystać właśnie z tych dobrodziejstw w momencie, kiedy ja będę zajmować się jej korzeniami. No i właśnie, bierzemy się do rzeczy i nie będę Wam już tutaj narzekać, jak ciężko czyści się korzenie z ich autorskiej mieszanki. Niestety nie sprzedam Wam również żadnych cudownych patentów, jak szybko wyczyścić korzenie, bo tak jak widzicie, ja po prostu oglądam sobie korzeń po korzeniu i staram się go w jakimś tam stopniu to czyścić. Jedyna moja rada, no to na pewno jest taka, żeby po prostu wziąć się za czyszczenie, kiedy mamy więcej czasu i wiemy, że będziemy w stanie poświęcić więcej uwagi tej roślinie, żeby nie robić tego nerwowo, ponieważ możemy po prostu więcej tych korzeni uszkodzić.
No moim zdaniem ja jestem osobą, która dobrze czyści korzenie, no ale w przypadku roślin z Ecuagenery ja już wiem, kiedy odpuścić i wolę, żeby one były niedoczyszczone tak w 100%, ale żeby były jednak zdrowe. W międzyczasie wymieniam wodę, kiedy uznam, że tych zanieczyszczeń w wodzie zrobiło się naprawdę dużo i utrudnia mi to czyszczenie, ponieważ zabrudzenia osiadają na korzeniach. Tutaj, jak widzicie, już na tym etapie jeszcze coś z tych korzeni odchodzi, ale powoli zmierzamy do końca i ja te korzenie już w takim stanie zostawiam. Jedną z ostatnich czynności, jeśli chodzi o czyszczenie korzeni, jest ich przepłukanie pod bieżącą wodą. Oczywiście znowu pamiętam, aby ta woda była nie za gorąca i nie za zimna. Łudzę się, że jeszcze w tym momencie jakieś tam zanieczyszczenia pod wpływem ciśnienia wody odpadną. I jak widzicie, przygotowuję sobie kolejny roztwór, w tym wypadku woda plus Superthrive. Superthrive są to witaminy oraz hormony i jak twierdzi producent, ma również działanie antystresowe, więc po raz kolejny idealnie dla rośliny z importu. Ja sobie mieszam na litr wody około pół mililitra Superthrive, a nawet tutaj widzę, że dałam tak około 75 setnych mililitra. I do tak przygotowanego roztworu wkładam roślinę, a konkretnie korzenie rośliny. Staram się, aby były one zanurzone w nim całe. I taką roślinę trzymam w tym roztworze w zależności ile mam czasu. W tym wypadku po prostu przygotowałam sobie jeszcze podłoże, doniczkę, więc może ta roślina spędziła około 30 minut w tym roztworze, ale czasami przytrzymuję nawet kilka godzin. No to przejdźmy może do przesadzenia rośliny. Jak widzicie, mam przygotowany zwilżony mech oraz wypłukany najlepszy pumeks. I przy okazji właśnie zobaczycie, jak sadzę część moich anturiów, czyli w praktyce pokażę Wam tę metodę kanapkowo-mieszaną. W pierwszej kolejności biorę się za wymieszanie pumeksu z mchem, czyli do oddzielnej miski wsypuję pumeks, a następnie biorę mech i wrzucam ten mech do miski, ale przed wrzuceniem jeszcze tnę go na mniejsze kawałki. Staram się, aby tak na oko proporcje były zachowane 1 do 1, no ale wiadomo, nic się nie stanie, jak będzie trochę więcej pumeksu albo trochę więcej mchu. Oczywiście wszystko dokładnie mieszam, tak żeby rozprowadzić mech równomiernie pomiędzy pumeksem, tak aby też powstała po prostu taka fajna, puchata, przepuszczalna mieszanka. Na tym etapie mam już wszystko gotowe. Jak widzicie, wybrałam doniczkę, która jest bardzo popularna wśród miłośników anturiów, ale ja ją trochę udoskonaliłam, dlatego że dodałam sznurek polipropylenowy, który będzie mi pełnił rolę knota podciągającego pożywkę.
Dlatego że znalazłam idealną osłonkę, która podtrzymuje tę doniczkę i właśnie knot będzie sobie mógł swobodnie pożywkę podciągać. Jak widzicie, również wrzucam najpierw na dno bardzo solidną warstwę pumeksu. No i właśnie dopiero teraz wyciągam roślinę z roztworu, w którym się moczyła. Jak widzicie, te korzenie nie są idealnie białe i są nadal widoczne zabrudzenia, ale mimo wszystko wydaje mi się, że i tak są dostatecznie czyste. I biorę się teraz za układanie korzeni wewnątrz doniczki. Kiedy stwierdzam, że wszystko idealnie pasuje, przechodzę do zasypywania korzeni przygotowaną mieszanką mchu i pumeksu. I muszę przyznać, że uznaję ten etap za jeden z trudniejszych, dlatego że bardzo mi zależy, aby mieszanka ta idealnie otuliła wszystkie korzenie i chcę uniknąć powstawania pustych przestrzeni w doniczce, dlatego no właśnie staram się potrząsać doniczką, delikatnie ugniatam to podłoże, często odwracam doniczkę, żeby upewnić się, jak to podłoże jest ułożone z każdej strony. Na takim etapie przestaję dodawać mieszankę i całą górę zasypuję już tylko i wyłącznie pumeksem, tak jak zrobiłam to na początku, czyli na dnie mamy pumeks, później jest mieszanka mchu i pumeksu i u góry znowu pumeks. Moim zdaniem ten zabieg spowalnia wysychanie podłoża, a konkretnie mchu. Nie musimy się martwić, aby sprawdzać, czy tam wszystko nie wyschło na wiór, tylko mamy to w miarę pod kontrolą. W szczególności, że jeszcze zastosowałam ten sznurek polipropylenowy, który będzie fajnie właśnie podciągał pożywkę czy też wodę. I tutaj właśnie ta wskazówka dodatkowo, dlaczego zastosowałam pumeks na dnie, a nie mech. Gdyby to był mech, no to zdecydowanie zrobiłoby się bagno, ponieważ on mocniej podciąga i nasiąka wodą. No i mamy to gotowe. Tak wygląda efekt końcowy. Za chwilę jeszcze powiem Wam, jak potraktowałam tę roślinę przez pierwsze 2 albo nawet 3 tygodnie.
Jeszcze tylko z takich formalności chciałam dodać, że to BCAFF kosztowało mnie $45. Za przesyłkę zapłaciłam 20,5 dolara, plus tam jeszcze doliczają jakąś opłatę, dosłownie 2 dolary. Więc ujmę to tak, na ten moment, kiedy ja to zamawiałam, no mogłam sobie kupić w tej cenie ładne BCAFF w Polsce, bo mamy ich dość tutaj dużo. Natomiast ja oglądam live'y Ecuagenery, które są prowadzone na Instagramie i tam również możecie kupować rośliny. Wystarczy, że założycie sobie na ich stronie konto i tam automatycznie są przydzielane numery klienta dla każdej osoby i ten numer klienta na takiej transmisji na żywo sprzedażowej właśnie wklejacie. Jeżeli chcecie kupić jakąś roślinę, to właśnie wklejacie ten numer klienta plus numer tej rośliny i w ten sposób właśnie kupujecie daną roślinę. Później po skończonej transmisji dostajecie link do finalizacji właśnie zakupu. Ja jednak to BCAFF kupiłam normalnie u nich na stronie. No i właśnie jak sobie oglądałam te ich transmisje, no to widziałam, że oni po prostu te BCAFF mają przepiękne, więc chciałam sobie po prostu kupić stamtąd, no i przy okazji właśnie sprawdzić się, jak wyjdzie mi tym razem właśnie import z Ekwadoru. No i właśnie, kolejnym krokiem, który poczyniłam, to jeszcze tego samego dnia, kiedy przesadziłam BCAFF, podlałam je roztworem z, już sobie tutaj sięgam, no to są trzy rzeczy, które zawsze w tego typu sytuacjach używam, czyli niezależnie czy to jest właśnie import, czy kupiłam sobie tutaj gdzieś w Polsce jakąś roślinkę, ona do mnie przychodzi, przekładam ją do hydroponiki i właśnie zalewam ją wodą z rizotonikiem, z enzymami oraz Superthrive. Reguluję pH to około tak 6, pomiędzy 5,5 a 6, bliżej 6 i taki roztwór stosuję właśnie około 2-3 tygodni. To BCAFF akurat jak sobie wypiło właśnie jedną taką dawkę, którą mu zaserwowałam, tylko od razu dodam, że ja nie przelewałam od góry, tylko lałam na dół osłonki, tak żeby właśnie przy przelewaniu nie namoczyć tego mchu za bardzo, żeby on nie był aż taki mokry, tylko właśnie żeby ten sznurek, który widzieliście, podciągał sobie odpowiednią ilość tej pożywki zerowej. No i właśnie, jak sobie jedną dawkę taką wypił, no to dostał kolejną taką dawkę tych samych właśnie produktów. I teraz aktualnie w osłonce ma wodę z kwasami humusowymi, bo jeszcze po prostu nie trafił na czas nawożenia anturiów, a szczerze nie chce mi się przygotowywać tylko i wyłącznie dla niego pożywkę. Oprócz tego po około tygodnia czasu również wykonałam mu oprysk profilaktyczny na szkodniki. W moim przypadku jest to Karate Spray, który zawsze właśnie używam w takich przypadkach, kiedy właśnie trafiają do mnie nowe rośliny. Nigdy nic złego mi z rośliną nie zrobił, więc po prostu serwuję zawsze profilaktycznie oprysk. No i co? No i chyba musicie przyznać, że gagatek ma się dobrze, no bo tak jak widzicie,
Leci z nowym liściem. On miał 3 liście, ale szczerze jeden mu odcięłam, dlatego że trochę mi nie pasował w witrynie i on cały czas zahaczał o coś i był mocno pokiereszowany od takich uszkodzeń po prostu mechanicznych. Nic z nim złego się nie działo, on nie odrzucał tego liścia, ale po prostu, no, określmy to tak, że ja go uszkodziłam. No ale właśnie, leci tutaj sobie z nowym liściem, ale zaglądnijmy to korzeni, no bo to jest przede wszystkim taki wyznacznik kondycji rośliny. O nie, będzie mi tutaj kapać trochę, no ale nic, może przeżyjemy. No, tak jak myślałam, tutaj jest po prostu festiwal pięknych korzeni. No niestety mocno mi tutaj kapie. Tu jakieś pojedyncze widzę, że są zgniłki, ale to myślę, że jeszcze zaserwuję mu po prostu enzymy i nie ma absolutnie sensu się martwić, bo tych nowych korzeni jest po prostu masa i one są niesamowicie piękne. No, także widzicie, no w ten sposób tym razem sobie poradziłam z importem. Ja go może odłożę na razie, żeby mi nie przeszkadzał. Dobra, no to może teraz sobie po prostu podsumujmy, co warto, czego nie warto, jakie są plusy, minusy i tak dalej. Na pewno jeżeli nigdy nie robiliście takiego zamówienia, no to nie polecam Wam zamawiać w zimie ani w lecie, bo tak jak mówiłam na początku, to są skrajne temperatury i po prostu roślina może mocno oberwać w związku z tym. Warto na przykład wczesną wiosną, albo jeżeli jesień jest dość ciepła, może wtedy właśnie zamówić. Ja oczywiście złamałam zasady, ale to wszystko dla Was i żeby powstał ten materiał. Ale na szczęście wszystko się dobrze skończyło. Cóż, na pewno nie polecam też osobom, które nigdy nie przenosiły rośliny do hydroponiki. No chyba że zamówicie sobie takie anturium i będziecie je chcieli wsadzić w bigos. No to wiadomo, to czyszczenie korzeni nie jest wówczas konieczne i ominiecie ten dodatkowy stres dla rośliny. Natomiast jeżeli planujecie wsadzić tę roślinę do hydroponiki, no to tak jak widzieliście, no czyszczenie tych korzeni jest to żmudny proces i lepiej uczyć się na takich roślinach, gdzie to podłoże jest bardziej takie przewidywalne i łatwiej się odkleja od tych korzeni.
No chyba, że po prostu, wiecie, no chcecie iść na żywioł, no to <laughs> wiadomo, nikt Wam nie broni, bo tak jak opowiadałam Wam moją historię, ja absolutnie niczego się nie bałam, no i wiecie, no też się czegoś nauczyłam. To nie jest tak, że z premedytacją ukatrupiłam tę roślinę, tylko ja wiedziałam, czego się po prostu już później spodziewać przy kolejnym imporcie i z czym będę musiała się zmierzyć. Dodatkową jeszcze informacją, którą w ogóle może Wam się przydać, jest to, że Ecuagenera tak około 2 razy w roku daje dość wysokie, przyznaje dość wysokie rabaty, czasami nawet minus 50% ceny są obniżane i to jest właśnie też fajny pomysł, żeby na przykład wtedy zrobić takie zamówienie, ponieważ właśnie ceny są niższe, a wiecie, no za przesyłkę jednak trzeba zapłacić zawsze te 20 dolarów. Jest jeszcze opcja wysyłki ekspresowej, która kosztuje około 37 dolarów, ale z tego co wiem, ona nie zawsze jest bardziej ekspresowa, ale ja się nie będę też wypowiadać, ponieważ ja testowałam tę standardową przesyłkę i tak jak Wam mówiłam, zamówiłam roślinę na początku listopada, trafiła ona do mnie 23 listopada, więc moim zdaniem nie było tak źle. Dobra, no to tyle już na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało. Ten materiał na pewno <laughs> będzie zdecydowanie długi, ale jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, wątpliwości, to z chęcią na nie odpowiem. Także chciałabym Wam już teraz jeszcze życzyć wesołych świąt, spokojnych świąt i nie wiem, czy jeszcze widzimy się w tym roku. Być może przygotuję dla Was coś specjalnego i troszkę inny format chodzi mi po głowie, ale nie chcę nic obiecywać, no bo wiecie, jaki to jest zawsze okres pomiędzy świętami a Nowym Rokiem. Także wesołych świąt jeszcze raz i do zobaczenia. Buziaczki, pa pa!